Witamy w naszym podcaście Senior w sieci, w którym odkrywamy ciekawe strony internetowe i aplikacje, które mogą ułatwić życie, dostarczyć rozrywki lub po prostu umilić czas naszym seniorom. Dzisiaj pokażemy, jak internet może stać się doskonałym towarzyszem, niezależnie od wieku. Opowiemy o platformach do oglądania koncertów, filmów, słuchania audiobooków i rozwiązywania zadań online. Przygotujcie kawę i dołączcie do nas.
Zacznijmy od kultury. W sieci można znaleźć mnóstwo platform, które umożliwiają oglądanie koncertów, spektakli czy oper bez wychodzenia z domu. Jedną z takich stron jest ninateka.pl, polska platforma z darmowym dostępem do filmów, koncertów i spektakli teatralnych.
Jeśli ktoś lubi muzykę klasyczną, warto zajrzeć na stronę Berlin Philharmonic Digital Concert Hall. Jest to płatna platforma, ale oferuje wspaniałe koncerty w najwyższej jakości, idealna dla miłośników muzyki poważnej.
A dla fanów kina polecamy Netflixa albo TVP VOD, gdzie można znaleźć klasyczne polskie filmy i seriale. Seniorzy mogą łatwo nauczyć się obsługi tych serwisów, bo serwis jest prosty i intuicyjny.
A co z miłośnikami książek? Tu świetnie sprawdzi się Leimi, platforma oferująca zarówno e-booki, jak i audiobooki. Wiele bibliotek miejskich udostępnia darmowe kody dostępu, więc warto zapytać w swojej bibliotece.
Inną ciekawą opcją jest Audioteka, aplikacja, w której znajdziecie tysiące audiobooków, w tym polskie klasyki literatury. To świetne rozwiązanie dla osób, które wolą słuchać niż czytać.
Nie zapominajmy o seniorach, którzy uczą się języków obcych. Tu pomoże aplikacja Duolingo, która działa jak gra i pozwala ćwiczyć słówka w dowolnym języku.
Teraz coś dla tych, którzy lubią ćwiczyć umysł. Platforma Lumosity oferuje gry logiczne i łamigłówki, pomagające poprawić pamięć, koncentrację i szybkość myślenia.
Fani klasycznych gier logicznych na pewno polubią stronę sudoku.com albo aplikację Jigsaw Puzzles, gdzie można układać wirtualne puzzle w różnych poziomach trudności.
A jeśli ktoś woli coś bardziej rozrywkowego, polecamy Quiz Planet, czyli quizy, w które można grać z rodziną i znajomymi. To świetna zabawa, która łączy pokolenia.
Jak widzicie, internet to miejsce pełne możliwości dla seniorów. Od kultury, przez książki, aż po gry i łamigłówki. Zachęcamy do wypróbowania tych aplikacji i stron.
Dziękujemy, że byliście z nami. Linki do wszystkich polecanych platform znajdziecie w opisie odcinka. Do usłyszenia w kolejnym podcaście Senior w sieci.